Dzień dobry. Witam z Niemiec. Chłodnie chodzi, także e, trochę będzie głośno. Stoję w Niemczech nad Bremen. Tutaj, e, no, okolice Bremerhaven. E, czekam na załadunek aktualnie do Włoch. E, lecimy do Włoch dzisiaj. E, aktualnie no, czekam już dwie i pół godziny, mam pauzy klepnięte jeszcze pół godziny. Fajnie, bo się trzy godziny odkręcą. Ale nie fajnie, bo miało być szybki załadunek. Ale spedytora w chuja zrobili, bo obiecali, że będzie kurde załadunek, e, że jak najszybciej, a tu chuj, standardowo. E, trzeba tu odstać swoje w tym Nordfroście, Shortens. No ale nic, no rozładunek mamy na czwartek pod Weroną. Także mamy tysiąc dwieście kilometrów. Mm, tysiąc dwieście kilometrów mamy przez całe Niemcy. tysiąc dwieście pięćdziesiąt dokładnie. Także na, mm, na dwa razy idzie to ogarnąć. Ech. Co, czwa-, w czwartek rozładunek. Mm, nie wiem o której, zależy o której tam dojadę. Mam od siódmej do dziewiętnastej bodajże. Eee, tam zrzutkę bez okienka czasowego. Także jak tam dojadę, zrzucę. Pewnie pauza w piątek, załadunek na giełdzie w Weronie do, do Szwecji. Eee, ale to już nie ja z tym pojadę, znaczy ja pojadę z tym w sumie tylko do Berlina. Ehm, no bo tam auto weźmie zmiennik, ja lecę na tydzień do domu, a on dalej będzie jeździł dwa tygodnie. Ja potem wsiadam na drugi samochód, bo mamy system trzech kierowców na dwóch samochodach. Tak się zmieniamy, raz jeżdżę jednym, raz jeżdżę drugim. Eee, samochody są takie same obydwa. Pomarańczowe Volvo z chłodnią oczywiście. Eee, Volvo rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeszcze przedliftowe. Przebieg sto czterdzieści osiem tysięcy i pół kilometra. No, najwyższa kabina, wyposażenie, na wyposażeniu uchwyt na telewizor, z tym, że aktualnie nie mam zamontowanego, bo leży tu na górnym Łóżku. Mam, telewizor jest mój, e, więc jest uchwyt zaraz w, z kablem na, do anteny D V B T dwa, czy jak to tam się nazywa. Zaraz tu mamy gniazdko dwanaście voltów, A U X i tak dalej, i tak dalej. Największe szafki, te X, te X L-owe, z łóżko. I tak to wygląda. No z zewnątrz to na razie nie pokażę, bo mi się nie chce wychodzić, ale z zewnątrz jest bieda. Tyle w sumie, czekam dalej, jak coś się ruszy, to się pewnie będę dalej odzywał, bo to nie ma co. Szkoda miejsca na karcie. A załadowany. Idziemy, kurde, kłódkę założyć. Także co? Zamknięte. Plomby nie dali. Jeszcze załadowali za mało palet. Znaczy teoretycznie, nie wiem, mieli załadować sześćdziesiąt sześć, a załadowali tylko dwadzieścia sześć. Nie wiem, zaraz zobaczymy w aplikacji D S V-owej, ile tam faktycznie miało być. jeden, sześć, jeden, sześćdziesiąt sześć teoretycznie mieli załadować. Czyli lecimy. Wszystko się zgadza. Eee, spedycja potwierdziła. Mówi, że jeśli tyle załadowali, to tyle załadowali.
Po dwustu metrach skręć w lewo, K dziewięćdziesiąt pięć, następnie przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
I jadę sto kilometrów. sto kilometrów mamy do stacji, trzeba zatankować. Zostało mi tam czterysta trzydzieści litrów, bo tam jeszcze co, lecimy. Zostało mi teoretycznie pięć godzin, jakoś tak. Do końca czasu. No bo muszę zalać tam sześć stów do, do auta. Eee, chłodnię całą do pełna. Plus AdBlue. Przecież AdBlue mam, ale tam nie zaszkodzi. Także no, plan jest generalnie...
Po ośmiuset metrach zjedź A dwadzieścia dziewięć, następnie zjedź.
Dobrze, wiem. Plan jest taki, żeby w czwartek to rozładować. W piątek pewnie jakaś... W piątek pewnie załadunek.
Zjedź, następnie zjedź.
W piątek pewnie załadunek w Weronie. Eee, bo rozładunek mam gdzieś pod Weroną, no Galeroka, coś takiego. Że no, we Włoszech nie byłem od kuźwa, ostatni raz byłem trzy lata temu we Włoszech. To wcale nie ciężarówką. Także dawno mnie tam nie było. Już jesteśmy załadowani, znaczy Nie załadowani, tylko zatankowani tu na I D S-ie. Kurwa, taki ruch się tu zrobił, że, że szok. Nic nie nagrywałem, bo tam już kumpel stał z firmy jeszcze. Także tam żeśmy sobie chwilę pogadali.
Na końcu drogi skręć w prawo, K dwieście pięćdziesiąt osiem, Harmelstrasse, następnie skręć w prawo.
Czekaj, ten komanion już pojechał. Jeszcze musiałem chłodnie zatankować. Także... Także lecimy sobie, bo zostało mi jeszcze tam generalnie trzy godziny. Także pewnie chwilę sobie podlecę. I będę się w sumie gdzieś za półtorej godziny będę się rozglądał za jakimś parkingiem na pauzę. Autostrada jeden z, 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 no tam od Puttgarden ona idzie. Się zaczyna od Puttgarden i kończy się tam gdzieś, kurde, koło Luksemburga niedaleko. Ostatnio tam byłem, znaczy w, kiedy? Wczo, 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 wczoraj tam byłem, się ładowałem w, niedaleko właśnie Luksemburga, przyleciałem do Bremen i potem z, z, z Bremen miałem podlot tam do, tam, druga strona tej zatoki, co tam Bremerhaven jest. Do tego Nordfrostu i tak się zeszło cztery godziny w sumie czekałem, zanim, e, zanim przeszedł ktoś po mnie po, z, z numerem rampy. Sam załadunek dwadzieścia minut, ten dwadzieścia minut na dokumenty. Także no. Ale to już w sumie mówiłem, sobie wlatujemy kurde na, na jedynkę i lecimy jedyneczką aż w sumie do samego Osnabrücka. Także no, także no, jesteśmy gdzieś między Osnabrückiem a Bielefeldem. Eee, zostało mi jeszcze godzinę pięćdziesiąt dziewięć, ale do parkingu czterdzieści kilometrów. Eee, z tego względu, że tutaj nie ma parkingów na tej trzydziestce trójce. A jak są, to są po pięć, osiem miejsc, tak jak przegląda-, przeglądałem. Eee, a tutaj akurat ten, ten za czterdzieści kilometrów to jest taki na sześćdziesiąt samochodów, dzikus. Także na nim mam nadzieję, że będzie miejsce. Jak nie będzie miejsca, to będę trochę w dupie, ale może coś się uda jeszcze znaleźć. Eee, no tak to jest w Niemczech, że na tych mniej głównych autostradach, e, też jest ruch, ale nie ma na nich za, za, za dużej ilości parkingów, tak jak na przykład na takiej jedynce czy dwójce, tam to są co chwilę, albo cz-, czwórka, piątka, siódemka, tam jest sporo tych parkingów.
Trójka na przykład, ale, ale na, ale na tych, ale na tych mniej uczęszczanych, teoretycznie mniej uczęszczanych, bo na, cały czas jest na nich duży ruch, ale no nie są to takie autostrady typowo tranzytowe, nie? Tak jak właśnie ta trzy, trzy, trzy. Ale no nic, stanę sobie, mam nadzieję, za te pół godziny. To dwudziesta, mamy dwudziestą pierwszą czterdzieści, no to dwudziesta druga dziesięć. Eee, to o siódmej dziesięć teoretycznie mógłbym ruszyć. Najchętniej to bym tutaj sobie stanął jakoś tak, układał czas, żeby sobie przelecieć nocą, ale za to potem w A- Austrii nie przelecę nocą, bo jest zakaz od dwudziestej drugiej do piątej. A ja z małżonką nie mogę lecieć w zakazie, także że ta opcja odpada. Została jazda w dzień. Zaraz będzie wszystko wiadomo. No tu już stoją, to jest kurde ciekawie. No, no to będzie kurwa ciekawie. O Jezu, co tu się kurwa wyrabia? Nie no, tu już tak stoją, że to nie ma co. No nic, no trzeba kurde jechać dalej. Jakby za sześć kilometrów jest jakaś stacja według TomToma. Zobaczymy.
Jedź A trzydzieści trzy przez dwadzieścia dziewięć kilometrów.
Zobaczymy, no mamy jeszcze półtorej godziny, ale no już tu się trzeba powoli rozglądać, bo to jest taka godzina, że tu nie wszędzie się znajdzie. Co? Stoimy na autohofie, tutaj jest taki w sumie z prawej przejadą, z lewej to tam jeden chuj, w sumie nie muszą nawet przejeżdżać, picie to mam. No nic, ale my kurde gasimy dziada.
Podaj swój status.
Status odpoczynek. dwudziesta trzecia zero trzy, kraj zakończenia, Niemcy.
Radio wyłączamy. Dobra. Witam następnego dnia. Ja już jestem po obchodzie samochodu. Wczoraj tankowałem, zapomniałem zamknąć prawego e, <laughs> prawego zbiornika. W sensie korka nie zakręciłem. No i tak teraz robię obchód, idę, patrzę, kuźwa, tam korek odkręcony. No, także, <laughs> ale potem się skapnąłem, że faktycznie mogłem ja nie zamknąć, bo, do, bo większość paliwa wlałem do, do, do tego, do lewego zbiornika, a tam tylko dolewałem, tak żeby było do końca. Tam z pięćdziesiąt litrów może tam dolewałem i, i potem miałem chłodnie tankować, ale mi, <laughs> ale że mi nie starczyło węża, to musiałem, kurde, odłożyć i podjechać i tak, kurde, zapomniałem. Dwie minuty pauzy jeszcze. Ja sobie tu oglądam na YouTubie. Kaferki zaległe. To było śniadanie. sześćdziesiąt kilometrów do celu. Także dzisiaj coś tam jeszcze podlecimy. Ta siódemka to jest tutaj taka dość dzisiaj, kurde, ruchliwa. Plus nie wiem, kto teoretycznie wymyślił zakaz wyprzedzania dla ciężarówek pod górkę, gdzie to wiadomo, że to nie ma racji bytu. No oczywiście tam się nie da do tego nie stosować. Znaczy nie da się stosować do tego, kurde, zakazu wyprzedzania, kiedy auto przed tobą, kurwa, zwalnia do trzydziestu na godzinę pod górkę, a ty, kurwa, zapierdalasz siedemdziesiąt na godzinę. No i właśnie tu będziemy wyprzedzać Niemca pod górkę. Dziwo zakazu wyprzedzania nie ma. Nie lubię tej siódemki genera ogólnie, bo pełno tu jest gór, tak trochę do dupy się jedzie. Nie da się zrobić tyle kilometrów, ile, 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 ile normalnie się da zrobić. Tutaj górka, tu cię przyhamują, tu ten, tu tam.
tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden Steigerwaldstrasse, piętnaście minut opóźnienia.
Także, <laughs> także no. E, to jest powód, dla, <laughs> dla którego stoję, pomimo że mam jeszcze, zostałem jeszcze godzina czterdzieści jazdy, ale stanąłem zrobić czterdziestkę piątkę, żeby mi się czasami, żeby mi się czasami czas nie skończył. E, a poza tym to jakaś toaleta, tu sobie wziąłem drugie śniadanie.
Mam pięćdziesiąt dwa kilometry do, do I D S A. Muszę tam zatankować AdBlue, bo wczoraj nie było. Znaczy nie tyle, że nie było, ale nie tyle, że nie było, ale gdzie podjechałem pod ten dystrybutor, to AdBlue było z lewej, ja mam z prawej i wąż nie, nie sięgnął, także nie tankowałem AdBlue. Eee, muszę zalać, bo mam ile? No mam pół zbiornika, ale myślałem, że będzie. Już się to trochę rozładowało. A to chuj. siedem i pół jeszcze do końca było, może z dwanaście. Także więc ja mam trzynaście kilometrów jeszcze do, do tego I D S a, na którym mam tam, muszę tam zalać to AdBlue. Mamy Monachium. Godzina siedemnasta. W miarę to idzie. Eee, zostało nam dziewięćdziesiąt siedem kilometrów do parkingu. Eee, tam tego dużego na Kufstein. Tam koniec na dzisiaj. I rano jedenaście godzin pauzy. I nie ma co dziewiątki robić. Dziewiątka mi się przyda na... Czy zobaczę, ile mam tych dziewiątek jeszcze. Że mi się przyda na, na powrót. Tam z, z piątku na, z czwartku na piątek, z piątku na sobotę i tak dalej, i tak dalej. No. Tak to tu wygląda. Jedziemy sobie osiem cztery. Nie ma co się teraz sobie spieszyć. Mam nadzieję, że tam na tym parkingu będzie. To jest ten parking, na którym e, trzeba tam wpisać godzinę, kiedy się wyjeżdża i on tak jakoś tam system w grajkach ustawia. Tego co tam widziałem na Google. E, zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście nagram wszystko.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
trzy kilometry do parkingu. E, no może to może wyciszę, bo potrzebna jest. Ładne widoki. Autostrada A dziewięćdziesiąt trzy. Kierunek Ital Autobahn tak zwana. Wjeżdżamy sobie na parking, pięćdziesiąt trzy miejsca wolne. Zobaczymy, jak to tu kurde wygląda, ten parking.
Skręć łagodnie w prawo. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Umwelt plakietę, plakietę mam. Flagę Polski.
Działający agregat chłodniczy. Dalej. Czas zjazdu. Czwartek. Szósta. Szósta. Dalej. Uliczka trzydzieści. Okej, tu parkingowy jakiś coś. Uliczka trzydzieści. Się nam zapalają X-y, są wszędzie. A my sobie wlecimy na, na tą trzydziestkę.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, biletu mi nie dało. Dobra, to by było... To by było chyba na tyle. Nie wiem, czy to trzeba zostawić wolne? Nie? No nie wiem, dobra, to ja może podjadę tu. E, tu jest rajka chyba. Okej. Dobra. Koniec. Na dzisiaj iść kierowca jeden, kraj zakończony, jeszcze stoimy w Niemczech, także wpis zachowany. Dobra, i tyle na dzisiaj. Także do zobaczenia jutro. A jeszcze dorzucę tu wam ulotkę. Znalazłem po polsku. Parking jest darmowy. Tak dalej. To jest wszystko tak, jak powinno to się robić. Terminal, potem e, pobranie biletu. No mi akurat kurde tego biletu nie dało, ale tu przeszedłem się po, po parkingu, jak szedłem do toalety, to nie wszyscy właśnie mieli te kurde te, te bilety za szybą, także no i ustawiasz się w rajce. Także tyle, ja się biorę za, za obiad, kolację i do zobaczenia w sumie jutro.